Cześć, witam was bardzo serdecznie w grze Medieval Dynasty i moi drodzy, będziemy kontynuować przygodę Racimira, który w swojej wiosce razem ze swoją żoną będzie wychowywał swoje dziecko. <laughs> Tak. Plan na dzisiejszy dzień to jest przede wszystkim się umyć chyba, tak mi się wydaje, to będzie pierwsza rzecz, którą będę chciał wykonać. Muszę sobie przypomnieć, co w tej wiosce się dzieje w ogóle, co ja tutaj już zrobiłem i co zamierzam zrobić. I najprawdopodobniej moim zadaniem najbliższym będzie... O, jeszcze jedno dziecko. Tak, mamy dwoje dzieci w naszej wiosce. I pole, które niekoniecznie coś się na nim dzieje, no nie? Dobrze, to będzie też zadanie na, na, na najbliższy czas. Dobrze, moi drodzy, ja tutaj tak sobie biegam, sprawdzam co i jak, co się dzieje. I przypomniałem sobie, że ostatnio zbudowaliśmy szwalnię. I czy ja w tej szwalni coś mogę tutaj już, że tak powiem, robić? Bo ja powiem szczerze wam, możemy lnianą nić stworzyć, czyli mamy trochę lnu. Jeżeli chodzi o jakieś ciuszki różne, co to jest? Jakieś worki i inne bukłaki. Podstawowe ubrania, zwykłe ubrania, proste ubrania oraz zimowe ubrania. Czy z zimowych ubrań coś mogę zrobić? Mógłbym sobie zrobić na przykład czapkę, za którą bym dostał pięćdziesiąt monet. Szczerze mówiąc, nie jest to takie najgorsze. Jakieś portki, czapki to też mógłbym, tylko trzeba by było schemacik to kupić. Okej, czyli jakieś tam ubranka mógłbym stworzyć. Powiem szczerze, najbardziej mnie interesują zimowe ciuszki. Mm. Do których potrzebne jest futro i skóra. I schemat za, pięć, za trzysta. Ja nie mam tyle pieniędzy. Ale futer i skór mam sporo. Tak szczerze powiedziawszy, więc mógłbym tych czapek trochę więcej zrobić. Na przykład osiem. I je sprzedać, nie? Zaraz ogarniemy sobie te czapki i zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak dużo pieniędzy z tego będzie można uzyskać. Zaraz się przekonamy, czy dostanę rzeczywiście te czterysta monet. Biegnąc tam do tej wioski, zauważyłem po drodze, że leży wóz, przy którym jest mnóstwo, moi drodzy, pszenicy, którą jak najbardziej podniosę, no nie? A właśnie przy rzece nie ma jakichś beczek innych znajdziek? O, jak nie ma, jak są. Len oraz monety. Pięknie, proszę bardzo. Hmm. Przydadzą się jak najbardziej. Halo, Zygmunto? Czy chcesz ze mną pohandlować? O, ty sprzedajesz tutaj, patrzę, owocki, miody pitne i inne piwa pszeniczne oraz żytnie.
Soki są spoko, wydaje mi się. Dobrze, spróbujemy sprzedać tą czapkę zimową. Sprzedaj. Wszystkie siedem? Znaczy osiem? czterysta osiemdziesiąt. Czyli git. Zarąbiście, powiem szczerze, podoba mi się to. Czyli szybki, szybki zarobek. Wystarczy mieć tylko właśnie futra i te, i skóry. I można tutaj pohandlować. Dobra, ja tak szybciutko polecę jeszcze na tamten pomost. Może mostem będzie. Albo nie, przejdę się rzeką, to się od razu umyję. <laughs> Czy ja mogę na rybę zapolować zwykłą włócznią? Miedziana strzała. Czy ja mam włócznie jakieś w ogóle? Oczywiście, że nie. Ale mam strzały i łuk. Ej, upolowałem rybę łukiem. A ja myślałem... O, jeszcze zatrutą. Miedzianą strzałą. Powiem szczerze, myślałem, że tylko ryby się łapie... Wiecie czym? Włócznią, no nie? A tu jednak można do nich strzelać z łuku. Oj, nie trafiłem. Dobrze, moi drodzy, w grze się zbliża wieczór. W rzeczywistości też już jest yy, późna pora, więc ja będę kończył ten odcinek. Yy, w przyszłym odcinku najprawdopodobniej zajmiemy się dalszą, yy, dalszą, dalszą? Dlaczego dalszą? Dalszym zarabianiem <laughs> pieniędzy i rozbudowywaniem naszej wioski i społeczności. Tak więc na dzisiaj to będzie wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Pozdrawiam, cześć.